Siemano, z tej strony s00pcan, no i widzimy się dzisiaj w kolejnym odcinku na Vibe RP. Wbiłem dzisiaj tak w południe, powiedzmy. No i plan jest dzisiaj taki, ubrać naszą postać, ale z tego co mi wiadomo, ubrać naszą postać możemy w ukośnik garderoba i z tego co obstawiam, na środku ulicy raczej z dupy ciuchów nie wyciągnie. Także jakieś mieszkanie by nam się tutaj przydało. Tutaj jest jakiś hotel bodajże, tylko pytanie, czy my chcemy gdzieś tutaj w centrum miasta sobie jakieś mieszkanie mieć. Tutaj pewnie będzie przede wszystkim drogo, ale sprawdźmy to. Tak, tutaj są jakieś apartamenty na Del Piero, ale tutaj zapewne będzie drogo. I coś mi się tutaj popsuło, tak obstawiam, że ten interior nie miał tak wyglądać. No ale pisajcie, że fix post powinno mi pomóc, <laughs> ale jednak mi nie pomaga, także chyba tutaj jednak mieszkać nie możemy. Pytanie, czy mogę wpisać po prostu garderoba o tago. Aha, mogę. Dobra, nieważne. Nie było po prostu pytania. Wybierz zestaw ubrań. Aha, dodaj nowy zestaw, nowy set. Dobra, i co? I teraz mogę jakieś... Aha! I teraz mogę dopiero naszą postać ubierać, tak? Cywilne męskie i co? Pokaż... No cywilne męskie. Los Santos Drug Wars. Co to jest w ogóle? Model 1, wariant 1, tylko że mi się tutaj nic nie zmienia. Jak to kurwa działa? To jest dopiero pytanie. Cywilne i co? A jak to zobaczyć? Jakiś model? -1? 1? Wariant? Kurwa mać. Jak ty... To jak ja mam go ubrać, jak ja nie widzę, jak ten gościu wygląda? Dałem załóż, no i co? Ale tu nic się nie dzieje, to gdzie ja mam te ciuchy kupić? Czekajcie, bo ja nie rozumiem tej garderoby. A, teraz to ja w ogóle swojej postaci nawet nie widzę. W porządku. Nie no, dalej swojej postaci nie widzę. Ja pierdolę, ta garderoba jest jakaś zbugowana, jak sami widzicie. Bo wpisuję garderoba i nawet mojej postaci nie pokazuje, tylko się ta kamera jakoś tak ustawia. Czyli musiałbym stanąć nim tak i patrzeć tak, żeby mi chyba... Nie no, to kurwa nie działa, to jest jakieś zjebane. No bo patrzcie, wybierz paczka ubrań. I skąd mam wiedzieć, jak ja mam to wybrać? O, teraz to w ogóle... Aha, teraz to mi w ogóle ktoś w mordę wyjebał. I znikło mi kompletnie wszystko na ekranie, nie? No, powiem wam, że ta garderoba to jest 10 na 10, kurwa. Oho, ho. Vibe roleplay serwer bez bugów. I co mam teraz zrobić, jak nawet czat mi się nie otwiera? To jest kurwa pytanie. Aha. Ja słyszę, jak moja postać podskakuje, ale niczego tu nie ma. Dobra, jednak przebrać to się na pewno tutaj nie da. Teraz to ja nie mogę zrobić kompletnie nic, bo nie mogę nawet otworzyć czatu. Mam zwykły ekran i muszę to jakoś zamknąć menadżerem zadań. Także pozdrawiam Vibe Roleplay. Widzimy się za chwilę. Podejście numer 2.
No i co? A, teraz jestem nagle nagi. No to powiem wam, że zajebisty outfit mi dali, no. Teraz to jestem kurwa elegancior. No, nie pogada. Ja nie mogę, co tu się odjebało? Jestem w spodenkach w ten. Dobra, nie wiem, ale ogólnie ta garderoba, in my opinion, troszkę zbugowana. W ogóle bardzo dużo rzeczy na tym serwerze mnie nie lubi, jak mogliście zauważyć w poprzednich odcinkach. Nie wiem czemu, ani tu modów nie mam wgranych, żeby się coś kolidowało. Pobrałem normalnie to wszystko tak, jak powinno <laughs> być, no i nic nie chodzi, no nie wiem, no tors. Co ja mogę tu zrobić w ogóle? Criminal Los Santos Drugs. I jak klikam pierdolone Los Santos Drugs, to mi się wszystko kurwa psuje, nie? Dosłownie wszystko się mi psuje. What can I do now? Tell me. Co mam teraz przycisnąć, żeby się to znowu kurwa odbugowało? Nagrywanie jakieś włączam. Super. P. Nic nie działa. Czy mogę coś kliknąć tutaj? Czy nie da rady? Nie no, no nie pierdol, że kolejny raz będę musiał tutaj wchodzić na ten serwer, bo zaraz oszaleję. Nie no, to już jest coś kurwa naprawdę nieśmieszny dowcip, nie? Bo chcąc tutaj gościa zmodyfikować, to ewidentnie się nie da. O, i jeszcze mi ktoś wyjebał w łeb. Widzicie? O co tu kurwa chodzi? O, umarłem. Siemano. Teraz czy śpi, czy co on robi? I tutaj jakiś telefon się buja, widzicie to? O, mapę sobie mogę otworzyć. A czy mogę wstać i zacząć grać? Tam ktoś skacze. Czy to jest moja postać, która jakoś... Nie wiem, dobra. Pora na drzemkę, widzę tutaj. Ja naprawdę nie rozumiem, o co chodzi tutaj w tym serwerze. Jak na razie zostałem bez gaci, wzięli i mnie obrabowali. Bo się mi tutaj serwer popsuł kolejny raz. Dobra. Będzie za chwilę próba numer 3. Dobrze, podejście numer 3. Jak to mówią, do 3 razy sztuka. Także próbujemy kolejny raz wejść tutaj, pograć na serwerze Vibe Roleplay. W ciągu 10 minut 3 razy mi się coś zjebało. Dobra, chuj, zostaję w majtkach, bo jak widać lipa. Nie wiem, piszę palista. Obrabowali mnie? Nie, nie obrabowali mnie. Tu mam jakieś ciuchy, usiądź, przestań używać, użyj. Ale ja nie mam żadnego ciuchu na sobie nawet założonego. O co tu kurwa chodzi? Jestem w samych majtkach i co chwilę się coś kurwa psuje. Ja nie wiem, czy to miejsce jest jakieś zbugowane, czy o co tutaj chodzi. Garderoba. O, znowu się coś zjebało. Mordy.
Coś jest kurwa nie tak, nie? Zamknę tę garderobę, bo i tak się tu przebrać raczej chyba nie będziemy mogli. O, i znowu się zbugowało, gość do swojego auta wejść nie może. O co tu chodzi? A teraz wskoczył nagle przez to. Mówię wam, tu za chwilę będą jakieś dziwne i chore akcje. Tylko powiedz mi ktoś, dlaczego tak się w ogóle na tym serwerze jak teraz na przykład dzieje? Czemu się takie rzeczy wyprawiają? Bo ja nie mam zielonego pojęcia i nie mam przy sobie w ogóle gotówki, a miałem przed chwilą dwie stówki, czyli jeszcze mnie tutaj okradli, czyli zostałem pobity i okradziony, gdy próbowałem się przebrać i nic nie mogłem <laughs> zrobić, na to wygląda. Chociaż chyba nic mi tutaj nie zawinęli. Mam telefon, mam jakiegoś iFruita, mam jakieś rumy. Nie wiem, z tego wszystkiego to się muszę napić, bo to tak nie obleci. Mam jakiegoś burgera, to zjem, jedzenie jest zepsute. No to trudno, no to... O, to teraz to dopiero nam pizda weszła, że to nie wiadomo gdzie jechać. Ale w ogóle to nie wiadomo o co na tym serwerze biega tak do końca, bo tu jest strasznie dużo bugów. Teraz to w ogóle nic nie widać, zbyt mocny jest ten drunk effect. Tu jest urząd pracy, chyba nie, to nie jest urząd pracy. Bo ostatnio byliśmy w tym miejscu i nic się takiego nie działo. A jednak mapy pod P nie możemy włączyć, czyli widzę, że zaraz będzie kolejny jakiś bug tutaj na serwerze. Coś się znowu zbugowało. Wszedłem trzeci raz pod rząd i mam znowu jakieś bugi. Jak widzę, chyba nie da rady serii z tego nakręcić. O, i teraz mi ścięło na przykład ekran. Jednak kurwa, no nie wiem, do 3 razy sztuka, no chyba jednak nie da rady. Teraz Alt V w ogóle brak odpowiedzi, <laughs> no ja pierdolę. Co tu się kurwa dzieje na tym serwerze? Na żadnym chyba innym serwerze aż takiej jazdy jeszcze nie było. Bez kitu kurwa. Ani to nie mam ramu za mało, ani to nie mam niczego za mało, mam tu chyba wszystkiego za dużo, a i tak mi to nie chodzi. No co się kurwa dzieje? No dobra, za chwilę zrobię ostatnie, czwarte podejście do 4 razy sztuka. Jak to już nie wypali, no to co mogę zrobić? No chciałem wam nagrać odcinki, chcieliście dłuższe odcinki, powiedzcie mi tylko jak ja mam uczynić, żeby te odcinki mogły w ogóle powstać. Jak ja nie mogę nic zrobić, kurwa, bo mi się co chwilę coś psuje i mi okradają, ja i kopią, nie wiem co się tu w ogóle dzieje nawet. Bez kitu. Kurwa, teraz jak tak wchodzę na ten serwer po raz czwarty, to już nie wiem, czy mi zaraz komputer, kurwa, nie eksploduje z tego wrażenia. Bo naprawdę co chwilę coś się dzieje. <laughs> Jak ktoś wie, o co chodzi, to niech mi powie, czy to jest ten serwer już naprawdę jakiś taki niedorobiony, bo on fajnie wygląda, ale ciężko się na nim gra, naprawdę ciężko jest na nim grać. Co chwilę są jakieś krasze, jakieś chuje muje, dzikie węże, a z jakiego powodu to nie wiem, nie mam pojęcia.
Jeżeli tak będzie, no to trudno, będzie trzeba się pożegnać z altem i uderzyć w stronę 5M lub jakiegoś Rage'a, no bo tam żadnych problemów nie miałem, a tutaj to mam problem za problemem. To jest chyba wina tej platformy, ona jest jakaś kapkę niedorobiona. Tak mi się wydaje, ale ukośnik garderoba na serwerze jest zbugowana, także to już jest chyba wina serwera w tym wypadku. Bo przed chwilą jeszcze mi coś <laughs> pobiło, jak się przebierałem. W ogóle o co kurwa chodzi tutaj na tym serwerze, byczki. Dobra, wchodzimy po raz czwarty. Czy teraz uda mi się w końcu pograć? O, mam 684 dolary. Widzę, że wrócił mi kwit. Ja znajduję się aktualnie w pojeździe. Dobra, teraz z niego wyjdziemy. Czyżbyśmy się teraz naprawili? Mamy kwit, nie wiem skąd, ale spoko. Może w końcu teraz uda nam się pograć. Czekajcie. Ukośnik garderoba. Kurwa, voila i dalej nie działa. Macie zjebaną tą garderobę. Widzicie? Po raz czwarty rerog robię, jest za każdym razem spierdolona. Nie polecam tej waszej garderoby na VibeRP. Dobra, trudno. Będę chodził w majtkach, tak jak mnie tutaj serwer zostawił, tak niestety muszę chyba chodzić. Trudno, mam nadzieję, że za chwilę znowu nie skraszuję tego dziwnego ekraniku. Pytanie, co to A na tej mapie oznacza. No ale jak nie wysiądę, nie podbiegnę, nie zobaczę, to się nie dowiem. Przejście tu jest po prostu jakieś. No ale gdzie mam przejść? Ja już przez te wasze przejścia więcej się nie dam nabrać, bo nie zamierzam piąty raz wchodzić na ten serwer. Także ja się w wasze przejścia tutaj nie bawię, bo na razie żadne przejście mi się <laughs> nigdzie nie udało. Ewidentnie moja postać ma problem z przechodzeniem przez framugi. Także no lipa. Czyli tak, domu nie możemy mieć, nie możemy nigdzie wejść. O, i znowu ścięło mi ekran. O co tu chodzi? To są jakieś nieśmieszne żarty. Zawsze za każdym razem jak wpisuję ukośnik pierdolona garderoba, to coś się później dzieje. Jakbym tego nie wpisał, pewnie dalej bym sobie jechał tą drogą i wszystko bym widział. No ale nie, gdzie kurwa ukośnik garderoba i nie chodzi. Dobra, wejdę piąty raz i zobaczymy, czy jak nie wpiszę ukośnik garderoba, to będę kurwa mógł normalnie tutaj pograć na tym serwerze. Podejście piąte i ostatni. Jak teraz mi się coś spierdoli, to strzałem z góry na dół na ten serwer, bo to jest na pewno nie moja wina, bo na innych serwerach tak nie było, ja nic kurwa nie robiłem. I teraz nawet chyba do tej gry nie wejdę, pewnie. To już będzie w ogóle definitywne podsumowanie tego serwera, jak do tej gry nawet teraz nie wejdę. O co tu chodzi? Czemu ja w każdym odcinku muszę mieć jakiś problem na tym serwerze? Raz pogram godzinę, nie ma żadnego problemu, a czasami jest tak, że 5 razy pod rząd ja mam problem w ogóle cokolwiek zrobić, wejść na ten serwer, o co? Teraz klikłem, wejdź do gry, teraz nic nie mogę kliknąć. Zwiesił się znowu serwer na starcie. Już jest strasznie nudne i monotonne to wchodzenie na ten serwer, jak mam być szczery.
Podejście szóste. Nie no, ja nie wiem, jak się to teraz coś spierdoli, to ja się poddaję poważnie już, nie? Teraz to w ogóle nic nie widzę i wypadam poza mapę, patrzcie to. Przy podejściu szóstym, nie? No nie mogę pograć chyba. Znajduję się na środku drogi. Mam nadzieję, że moje auto już nie będzie chciało przede mną znikać. Także V-lista. I czy ja mogę grać? Nie będę wpisywał już tej garderoby, bo ona jest zbugowana i tyle już ustaliliśmy i wszyscy widzimy. Namierz mój kar. I gdzie mój kar jest? Dobra, mój kar jest tam w chuj daleko. To ja sobie sprincika ujebię, chyba że za chwilę znowu mi ekran sfryzuje, no to trudno. Cóż ja mogę na to poradzić? Obstawiam, że nic. Ale czemu się mi tak dzieje, to nie mam pojęcia, no nie wiem, no chciałem nagrać te odcinki, bo chcą osoby na Discordzie, jak dodają, piszą, że chcą te odcinki. No to te odcinki chcę wam dostarczyć, no ale jak widzicie, nie da rady, no <laughs> co bym kurwa nie zrobił, to szósty raz wchodzę, już straciłem praktycznie godzinę na wejście na serwer. No i uwierzcie, że po prostu to zniechęca. No i znowu mi ścięło, jak biegłem po prostu do przodu. Dobra, trudno, nie będzie tego viberp, no bo po prostu no nie da rady, więc trudno. Trzymajcie się wszyscy, do następnego. Był z wami s00pcan, trzymajcie się, yo!